Na scenie Chorzowskiego Centrum Kultury wystąpiły zespoły Lorein i Tylko po chodniku.
Weź ją weprze i taśmę i gra. Na trzepaku powisimy cały dzień.
Kapela Tylko po chodniku istnieje od 2010 roku.
My gramy ze sobą już ładnych parę lat i jesteśmy kolegami, którzy lubią muzykę, to jest nasze hobby, więc siłą rzeczy gramy. No i po prostu dostaliśmy szansę nie tak dawno wyjścia z piwnicy. Nagraliśmy płytę, ktoś chciał ją wydać, no i zobaczymy, co się z tego urodzi.
Teksty ich piosenek wyróżniają się głębokim przekazem, którym artyści chcą zarażać swoich fanów. W lutym 2015 roku ukazała się debiutancka płyta zespołu, którą promuje singiel Noc jest młoda.
Nazywa się tak jak my, czyli po prostu Tylko po chodniku. Zawiera 12 kawałków, ogólnie szybkich, prostych, to generalnie gramy proste piosenki.
Następnie przed publicznością zaprezentował się Lorein. Po udanym debiucie albumu Monokolor formacja przygotowała kolejną propozycję płytową. Drugi krążek grupy nosi tytuł Drzewa i planety. Indie rock w wykonaniu Lorein to połączenie przestrzennych brzmień gitarowych, ciekawych efektów, pięknych melodii oraz charakterystycznej barwy głosu wokalisty.